Brawo, brawo! Go, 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 go!
Go, go, go! Tak wolno. Jest, Daniel.
Dajesz, Daniel! Dawaj! Gonić, gonić, Daniel! Ale szybciej! Co to jest? Nie opytaj się!
To jest ta pierwsza faza biegu.
Brawo, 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 brawo! Dawaj, dawaj! Dajesz, Tomek, dajesz! Dajesz, Tomku, dajesz, Zada! Dawaj! Dajesz, Darek, dajesz! Siła! Dajesz, dajesz, dawaj, dawaj, dawaj! Dajesz, Lucy! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dajesz, dajesz!
Nie opierdzielać się! Dajesz, Pucio! Dawaj, dawaj, Czernu! Dajesz, siła!
Ej, mega spoko się biegnie.
Tak? No widzę właśnie, że przyspieszasz.
Jest moc, póki co.
No widzę, że przyspieszasz. Do zobaczenia później.
Dobra, bo się zmęczysz.
Spokojnie. Dawaj, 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 brawo, brawo. Dawaj, dawaj, Czernuwy! Gonimy! Dobrze, dobrze, gonić, gonić! Dawać, dawać, brawo, brawo! Dajesz, Kaja, dawaj, dawaj, gonisz! Dawaj, Olo, dawaj, dajesz, gonisz ich! Brawo, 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 brawo! Dajesz, Buczek! Dajesz, materiał Białek, jest! Jest, to już! Dajesz! Dajesz, chudy! Dawaj, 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 gonić, gonić! Brawo, brawo! Dawaj, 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 dawaj! Czarnowy, gonimy! Gonimy ich! Ale żywiej, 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 no co jest? Dla potomności! Dawaj, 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 ekstra jest, dobrze jest!
Dawaj, dawaj, brawo, brawo! Brawo, ekstra! Brawo, brawo, brawo! Czekaj, trzymaj chwilę. Dawaj! Dajesz! Dajesz, dajesz! Nie mam!
Robimy to! Jest fajnie.
No. Gonić, gonić! Dawaj, dawaj, dawaj! Dobra. Brawo, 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 dawaj, Sławek! Dajesz, Niki! Dajesz, gonisz! Pomyśl, że to jest sprint dla ciebie.
No tak, kurwa.
No kurde, po ultra, no co ty tutaj? Dawaj! Dajesz, Mati, dajesz! Gonimy ich! Jak tam? Dobrze? Wiesz, że tam gonisz już tych, nie? Tam, tych czarnych, nie? No z przodu tam.
Bardzo dobrze.
No, dobrze, dobrze, trzymaj, trzymaj tempo, ekstra. Widzimy się z drugiej strony tutaj zaraz. A jedź, Adam! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Da! Dajesz, Joanna! Dajesz, Mira się kręci! Dajesz, dajesz, gonisz! Gonisz, zajączek, żółwik! Dawaj, żarówy! Gonicie ich! Dajesz, Binio! Jedziemy! Dajesz, Paula! Uczekam, uczekam. Dajesz, dajesz, Seru! Gonimy Wiksa! Pełna Wiksa! Dawaj! Na, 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 na. Dawaj, dawaj, dawaj! Jak tam, jak tam? Dajecie radę?
Wyprzedzamy Kenijczyków!
Dajecie radę?
No easy.
A nie, jak tam? Pamiętaj, to on jest luzerem, nie? To on jest luzerem, nie?
Zobacz, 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 kim ona jest, zobacz, zobacz, zobacz.
No. No. Kim jesteś? Dawaj, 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 dawaj!
My się widzimy?
Na macie! Napierdalaj.
Dobrze, dobrze, dajecie! Dobiegniecie do tej mety! Dajecie, dajecie! Jak tam? Trzymaj, trzymaj Tomek. Daniel na 2,55 leci. Sam.
No ładnie, ładnie.
A ty jak?
Mega spoko.
Nie przyspieszę jeszcze, trzymaj to. Bo to się teraz dopiero zacznie najgorsze. Jesteś już? Chcesz popić wodą? Chcesz popić wodą?
Nie, nie. Ej, polecę sobie już tą butelką.
Leć, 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 leć. Ja już będę jechał za chwilę na 40, nie? Także jakby coś pociągnąć, to tam dawajcie znak.
Dobra. Dobra.
Mogę was pogonić, ekstra. Żel? Żel chcesz? Lecisz z tobą? Na pewno? Dam radę. Mogę pociągnąć. Dasz radę, dasz radę. Trzymaj, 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 spokojnie, dasz radę. Dawaj, dawaj, trzymaj, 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 trzymaj. Dasz radę. Trzymaj, trzymaj. Pół kilometra, 500 metrów, do finish. Dawaj, dawaj. Chodź, chodź. Dasz radę, dasz radę. Dawaj, dawaj, Daniel, chodź, chodź, chodź. Moc jest moc. Dasz radę, nie gadaj nic. Dawaj, biegnij, biegnij. Dawaj, dawaj, jest dobrze. Dasz radę, dasz radę, spokojnie. Zobacz. Końcówka, 200 metrów. Dawaj, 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 chodź, chodź, chodź.
Dajesz, dawaj, dajesz. Gaz, gaz, gaz! Dawaj, gaz, gaz, gaz! Tam już pojechał, dawaj, dawaj! Gaz, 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 Daniel! Dajesz! Zobacz, co jest, zobacz, co jest! Dawaj, dawaj! Gonisz, gonisz! Dajesz!
Ja pierdolę, jaki podbieg tam.
Nie marudź. Były gorsze. Dasz radę, dobiegniesz do tej mety. Będziesz diamentem.
Ale ci powiem, a opcja full to metr, no kurwa bezbłędna, nie? Fakt, że nie przewiduję ona podbiegu na Sereckiej, trwającego chyba z kilometr.
No nie. Teraz już jest płasko. 500 metrów.
Tam to już są kurwa targi.
Tak. Tam dobiegamy w lewo i w prawo. Dawaj w prawo. Dawaj prawo, prawo, prawo.
Brawo?
Nie, prawą stroną wyprzedzaj. Tam będzie w lewo. Jeszcze nie goń, nie goń, nie goń jeszcze. Teraz rwij. Zrywaj asfalt. Dawaj, dawaj, dawaj. Goń, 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 goń. Leć! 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 Goń! Dawać, dawać, panowie! Nie opierdzielać się, dajesz kosmos! Siła! Siła! Dawać, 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 dawać! Kilometr!
Dajesz, Olo! Dajesz, Buczek!
Mój, kurwa!
Dajesz!
Jest mój!
Dajesz, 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 gonisz!
Daj go chuja złapać za nogi, no!
Dawaj, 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 Olo, dawaj, Olo! Dasz radę, kilometr, kilometr z kawałeczkiem, dasz radę, super! Dajesz, radny! Ku chwale!
Chwała ojczyzny Night Runners.
Tak. I komisji rewizyjnej.
Tak jest.
Dawaj, dawaj, ale się nie pierdzielaj, teraz przyspieszaj. O dajesz, daj, ale ty leć! Ty leć!
Rewelacja!
Teraz ja cię kawałek nagram, tak?
Dobra, nie ma sprawy.
No to dobrze, no to teraz przyspieszaj, nie?
To idziemy, będzie...
Nie, wiesz co, leć, leć, ja już tam dwa kółka zrobiłem do mety.
Dobra, będzie trzymał tempo.
Także goń, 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 trzymaj, trzymaj, powodzonka, gratki. Dajesz tej, ale goni ich! Goni ich, kurde! Teraz masz góry, teraz jest coś dla ciebie!
No.
Dajesz, kurde, no dajesz coś!
Dobiegłeś tutaj, to dobiegniesz do końca!
Zobacz, jak są blisko, dasz radę!
Nie po to tę
Darek, no nie podawaj.
Nie opierdalaj się, kurde!
robotę robiłem!
No, burza, burza musi...
Nie po to tyle biegałeś, kurde!
Jedziesz!
Dajesz to! Dobiegnij do tej mety i będź diamentem! Dawaj, dawaj, dawaj! Nie opierdzielamy się, co to jest? Uwaga, mgiełka, mgiełka! Ale zluda!
Wielbę dla ciebie!
Dawaj, dawaj! No.
Dobiegasz tyle kilometrów, to teraz też dasz radę.
Ty, ale no nie opierdalaj się, goń tam, goń tam! No dobrze, ile masz? Pokaż. No to zapierdzielaj. Goń, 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 goń. Wiemy, wiemy. Dajesz, Kasia! Dajesz, Ania, Ania, co jest?
Tyłek mnie boli!
Od czego? Co ty biegniesz, czy kurde, czy siedzisz? Goń, goń, goń! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 Kasia jest przed tobą, dajesz, gonisz! Dawaj, dawaj, Grzeg, dawaj, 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 Grzegorz, dawaj, dawaj, gonisz! Brawo, baloniki! Brawo! Brawo, Kuna, dawaj, ekstra, ekstra, dawaj! Dajesz! Dajecie, dajecie! Dawaj, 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 gonisz!
10 minut!
Gonisz! Dajesz, Kinga! Dajesz, goń, goń, goń!
Jak tam?
Dawaj, Maciej! Dawaj, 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 dawaj! Dajesz, dajesz! Ekstra, ekstra, brawo, brawo, jesteście wielcy! Dawać! Ekstra, ekstra! Dajesz, Marcin! Brawo, brawo, dasz radę, dasz radę! Dawaj, dawaj, dawaj! Gonisz ich! Gonisz ich! Dawaj, Soła! Dajemy! Dajesz! Kolejowa! Dawać, dawać! Gonisz, gonisz! Co jest? Gdzie masz baloniki? Tam są baloniki, dajesz! Co ja ci mówię, na ile miałeś biec? Na ile miałeś biec, co? No goni! No goni!
Na 4,45, ale nie dam rady.
Jakie 4,45? Goń, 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 goń! Goń, goń, goń! Goń, goń, goń!
Anita!
Brawo, dawaj, dawaj!
Dawaj, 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 jesteś wielki, ekstra, super, brawo, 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 dawaj! Tej browar! Gonimy jeszcze trochę, jeszcze kawałek. Jeszcze kawałeczek, dasz radę, 1,5 kilometra, dasz radę, dawaj, dawaj, ciśnij, ciśnij. Dawaj, dawaj, dajesz, dajesz, dajesz Piotrek! Nie widzę was, nie widzę was! Dawaj, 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 ekstra, ekstra, ekstra!
Nie bój się, woda!
Baywatch, Baywatch jest! Ekstra, ekstra, Sander, dawaj, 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 dawaj! Dajesz, dajesz, Betty, dajesz! Dajesz!
Na złamanie 34 godzin.
No to zajebiście. Maciej 3:07:40.
3:07?
No, biegłem z nim do mety.
O kurwa! O kurwa!
Stąd.
To lecimy!
No, Daniel 2:53:07.
No niesamowity czas.
Też z nim biegłem do mety, nie?
Pięknie!
Ale popierdzielali.
To jest power.
Macie dużą przewagę. Dawajcie, dawajcie. Ja tu jeszcze trochę ludzi nakręcę. Hej, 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 super. Co jest? Dzieci Waleńska uciekła.
Daleko?
No troszkę tak.
Ale trzyma się 3,45 czy...
Nie, kawałek za, kawałek za.
Aha.
Kawałek za.
No trudno.
Pozdrów rodziców.
To nie mój dzień.
Tutaj ładnie.
Pozdrawiam rodziców i wszystkich w ogóle.
No.
I kibiców.
Dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciśnij, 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 ciśnij.
Biegnie nocą, ale teraz jest dzień!
Dajesz, Rudy. Dajesz, dajesz, gonisz, gonisz.
Brawo!
Co, klepnięcia potrzebujesz? Dawaj, goń, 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 goń Marcina. Dawaj, dawaj, stoper! Gonisz! Do mety! Dasz radę, piąteczka. Dawaj, dawaj, napierdzielaj, napierdzielaj, nie ma obijania się.
Nie ma stopa.
Ekstra, ekstra, dawaj dziewczyny, ekstra!
Brawo, Night Runner!
Jak tam?
Jest dobrze! Łamiemy czwóreczkę!
Prowadzicie kogoś, czy?
Anetka łamie.
Brawo, brawo Aneta, brawo, dasz radę, super wynik. Dajesz, dziki! Tej, teraz podbiegi, nie? Teraz tam wiesz, wysoko kolana.
Kurczę mnie łapią, kurwa.
Spoko, spoko, chcesz wody albo coś? Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 ekstra, ekstra, super, jeszcze trochę, Robert. 1,5 kilometra, spokojnie, dasz radę. Dawaj, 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 Night Runners, dawać, dawać! Gonicie, gonicie, super, ekstra! Brawo, brawo! Dajecie, dajecie, ekstra! Nie opierdzielamy się, lecimy, lecimy! Siła, siła, dajesz Aldona, super, super! Spokojnie, dasz radę! Dasz radę! Dobiegniesz do mety i będziesz diamentem! Dajesz, dajesz! Dajesz, Ewelina, Ewelina, ale biegniemy, nie? Dajesz, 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 ekstra, ekstra, super! Brawo, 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 Marzena, brawo! I najazd, i najazd, dajesz, Żana!
Kręcimy girę, kręcimy, dasz radę, spokojnie. Nie myśl o tym. Pamiętaj, chwała jest na mecie, dasz radę, dasz radę, super, super. Jesteś wielka.
Umyj jej szybki, tak!
Ja.
Jest. Jakie zajebiste
Włącz wycieraczki, zobacz, jaką masz obstawę. Zobacz, jaką masz obstawę. Tyle przebiegłaś, to tego nie dasz rady? Pomyśl, to nawet nie jest połowa parkrunu.
Parę zakrętów i koniec.
No.
Trzymaj.
Dajesz, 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 dajesz.
Dobra robota.
Brawo, Chris, ekstra. Super. Dasz radę, dasz radę, super, ekstra, ekstra, ekstra. Dawaj, dawaj. Dajesz, Ania, dajesz! Gonisz, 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 gonisz. Dawaj, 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 tutaj ten, wycieraczki włącz, wycieraczki włącz. Dajesz, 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 wyprzedzasz ich wszystkich. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, zerówę, ekstra, ekstra, ekstra. Piąteczka. Piąteczka. Ekstra, ekstra, ekstra. Dajesz, coachu, gonisz ich. Daj. Daniel, 2:53.07.
Coachu ledwo żywy, trzeba ratować! Ratować coacha!
Nie, wygrałem.
Trzymaj się!
Pozdrów Lenkę.
Pozdrawiam cię, córka.
No.
Lamery jedne.
Także luz. Także w miarę spoko, nie?
Fajnie.
No. Brawo, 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 dawaj, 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 ekstra, piąteczka, piąteczka, Michał. Dawaj. Dajesz, dajesz. Harambe, harambe. Dawaj, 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 Rysiek, dawaj. Gonisz. Dajesz, Maluda. Brawo, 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 Maluda. Nie, jeszcze nie umierasz. Jeszcze za dużo do umierania. Dawaj, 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 goń, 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 goń. Dajesz, dajesz, Darek. Goń, goń. Dawaj, dawaj, Maciek, dawaj, ekstra. Dasz radę, już końcówka, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Ekstra, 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 Filip, dajesz, dajesz, gonisz. Dajecie, dajecie, gonicie. Gonicie, dawaj, dawaj. Dajesz, dajesz, dajesz. Dajesz, Marek, dajesz, Hubert, dawaj, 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 dawaj.
Jednemu od wielu lat, jak liczyć, że mu brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Zuza, dawaj, dawaj, dajesz, dajesz, dajesz. Gonisz, gonisz, gonisz.
Dasz radę.
Dawaj, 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 dawaj. Dajesz, dajesz, dajesz. Gonisz, gonisz, ekstra piąteczka. Dawaj, dawaj, końcówka już. Brawo, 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 dawaj, dawaj, jeszcze kawałek, dasz radę. Dajesz, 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 Szymon, dawaj, dawaj, piąteczka. Dajesz, Markos! Dajesz! Dajesz, Czarnowu!
Gdzieś daleko i bardzo gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa.
Dawaj, dawaj! Kim jesteś? Dawaj, dawaj.
A i tak do mety, proszę. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Wydaje się tobie, że uczucie już znasz, ale ono wcale nie jest ci
Co jest? Dajesz, Gabi! Dajesz! Goń, goń, goń Makosa, goń Makosa!
Nie będziesz już sam.
Ekstra!
Ludzi, których tak bardzo kochałeś, choć lata nie widziałeś, nadal kochać się przestałeś, yo.
Ekstra! Brawo, Luiza!
Teraz leżysz na plecach, spoglądasz na błękitne niebo, serce dotyka serca.
Ekstra, piątka, piątka, piątka! Super, ekstra!
Nie ma szczęścia, nikt się nie złości,
Gonicie, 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 dawaj już! Dajesz, Stachu, Stachu, dajesz, dasz radę! Dasz radę! Dasz radę, Stachu! Dobiegniesz do tej mety i będziesz diamentem.
1000 leci na Sideluxie.
Ekstra, dawaj, Ariel! Dawaj, dajesz, dajesz! Dasz radę! Dawaj, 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 dawaj! Dajesz, Ela! Dajesz! Dajesz! Dajesz teraz, tak, dajesz, dajesz! Dawaj, dawaj! Dajesz, Łuciu! Dajesz! Co jest? Jak się czujesz? Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Mam przeczucie nad kolanami, że masakra.
Gdzie nad kolanami? Ja ci mówiłem, żebyś sobie jajek nie przytrzaskiwał.
Moje oczy!
Dawaj, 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 dawaj! Dajesz, Winiu! Wody? Pewnie coś będzie. Pucio 307 poleciał. Jak tam? Spoko, teraz już końcówka, także wiesz. O. Super, wielka robota. Dawaj, goń, goń. Brawo, brawo, Damian, brawo, brawo! Harambe, harambe! Goń, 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 goń.